Wakacje. Czas, gdy dzieciaki mają więcej czasu, pomysłów i chyba również więcej niebezpieczeństw czyha na nie. Jak zatem zadbać o to, by dziecko na przykład z wycieczki rowerowej wróciło całe?
Jedno, co można zapewnić dziecku, przede wszystkim jeżeli chodzi o te rowery, kupić dziecku kask i nie wypuszczać go z domu bez kasku. Mogą być to jeszcze nałokietniki na, na kolanniki, żeby się nie potłukło w momencie, kiedy spadnie, bo to jest w zasadzie nieuniknione. Ale to ważne, żeby zadbać o dziecko w ten sposób. Uczulić, że ma jeździć tam, gdzie jest bezpiecznie. Nie po drogach, tylko trasami rowerowymi. Często być, być z dzieckiem, to jest najważniejsze, żeby mu towarzyszyć, żeby nauczyć go przynajmniej pierwszego jakiegoś momentu zetknięcia się z drogą i z ruchem ulicznym, że tak powiem. Natomiast no, wiadomo, że nie ustrzeżemy się w stu procentach od tych.
Mhm. A gdy już się coś stanie, to bardzo często też jest tak, że to rodzice chyba bardziej panikują niż dziecko, które gdzieś e, przymknie oko, popłacze przez chwilę, pomasuje, ale gdy jednak już się coś stanie, to jak wtedy zareagować?
Z reguły rzeczywiście tak jest. Dzieci otrzepią się po urazie i wsiadają na rower i jadą dalej. Niemniej najczęściej kończy się to na otarciach, ale w przypadku, kiedy do tego dochodzi obrzęk, kiedy dziecko zaczyna oszczędzać kończynę, kiedy widzimy, że coś się stało, albo mamy relację z miejsca wypadku, że straciło przytomność, wtedy bardzo prosimy rodziców o czujność i przyjazd do szpitala.
To taki chyba najbardziej podstawowa rzecz, o której teraz powiedziałyśmy, ale na e, dzieci, na najmłodszych czyha dużo innych niebezpieczeństw przy okazji.
Tak, tak, oczywiście. No one są bardzo ruchliwe, wybiegają nie tam, gdzie powinny, schodzą tam, gdzie nie powinny, więc my mamy dużo urazów ze schodów, z placu zabaw, gdzie no, różne rzeczy wchodzą w grę. Dużo jest, w tej chwili mamy dużo paluszków takich z drzwi samochodowych. No ja wiem, rozumiem, rodzice się śpieszą, dzieci są wszędobylskie, więc takie urazy często się zdarzają i na to też trzeba zwrócić uwagę. Poza tym dbać o bezpieczeństwo na trampolinach. My mamy bardzo dużo urazów z trampolin, dlatego że no nie zawsze wszyscy przestrzegają tego, żeby tam była pojedyncza osoba, bądź dwie, jeżeli to jest duża trampolina, żeby te dzieci na siebie nie wpadały, jedno drugiego po prostu nie nokautowało w takim przypadku.
Pani doktor, a oparzenia, poparzenia?
No w tej chwili w zasadzie słonecznych nie mamy, prawdę powiedziawszy, w tym roku jeszcze. Natomiast oparzenia zdarzają się zawsze i wszędzie i od, ja pracuję tu czterdzieści lat i nie było takiego roku, żeby nie było oparzenia u nas. Niemniej faktycznie profilaktyka, to co robi telewizja, radio, chyba do rodziców dociera i nie mamy takich oparzeń jak kiedyś, za przeproszeniem, ugotowanych dzieci.
Natomiast te, które trafiają do nas, też rodzice bardzo rozsądnie postępują, bo jednak schładzają, podają dziecku lek przeciwbólowy i to jest bardzo już dużo. No, trzeba po prostu uważać, gdzie się stawia szklankę z kawą, z herbatą, czy dziecko ma dostęp do kuchenki, czy nie wchodzi na nią i nie ściąga na przykład garnka z zupą, bo i takie rzeczy się zdarzają. Także no, rozumiem mamy, które mają teraz bardzo dużo pracy, ale muszą mieć oczy naokoło głowy.
Pani doktor, czy z każdym zadrapaniem, z każdym skaleczeniem rodzice nadwrażliwi, nadopiekuńczy powinni zwracać się do lekarza, powinni przyjeżdżać do szpitala?
Nie, nie. Kiedyś babcie nasze były bardziej zaradne, może dlatego, że mniejszy był dostęp do lekarza, ale rodzice czasami przesadzają. My tu mamy non-stop urazy głowy typu spadł, maguza. Maguza. I no, dla nas pytanie, i co się działo? No maguza. Ten guz to jest stłuczenie tkanek miękkich i w zasadzie nic się takiego nie stanie, jeżeli rodzice przyłożą zimny okład, guz się zmniejszy, a jeżeli dziecko nie straciło przytomności, nie miało jakichkolwiek objawów niepokojących, nie wymiotowało, nie wymaga jakiegoś przyspieszonego, że tak powiem, nagłego przyjazdu do szpitala. Jeżeli coś się dzieje podczas obserwacji w domu, to tak, oczywiście. Jeżeli dziecko się zachowuje jakoś nienormalnie, rodzice są najlepszymi obserwatorami, bo oni znają najlepiej swoje dziecko i wiedzą, kiedy z tym dzieckiem coś się dzieje, więc wtedy tak, przyjechać, ale nie od razu biec, bo ma guza. Każde skaleczenie też można, jeżeli to jest niewielkie skaleczenie, daje się opanować krwawienie i nic się nie dzieje, można zaopatrzyć plastrem i dać sobie radę.
Czyli krótko mówiąc, dajmy dzieciom szansę na fajne wakacje, ale z głową.
Oczywiście, nie ograniczajmy ich, broń Boże, bo to nie o to chodzi. Później mamy kluseczki siedzące przed komputerami, a to nie jest zdrowe. Więc dajmy im możliwość ruchu, swobody, tylko i nie roztaczajmy zbytniego parasola, bo one wtedy się gubią. Natomiast no, ingerujmy wtedy, kiedy trzeba i opiekujmy się no, na tyle, na ile możemy.